Cześć, jestem Magda. Witajcie na kanale Madena Handmade. Dzisiaj się nie zobaczymy. Dzisiaj postaram się Wam natomiast pokazać, jak zrobić wzór, prosty wzór, który potem możemy wyhaftować na różnych rzeczach. Ja akurat ten wzór, który dzisiaj przygotujemy, w kolejnym filmie pokażę Wam, jak go wyhaftować na wielorazowej torbie na zakupy, takiej bawełnianej, którą znamy wszyscy, ponieważ uważam, że tak na marginesie, że te torby się świetnie sprawdzają i każdy generalnie powinien mieć taką torbę, żeby ograniczyć zużycie plastiku, ograniczyć zużycie reklamówek, ale to był taki mały off-top. My natomiast skupmy się obecnie na samym wzorze. Do jego przygotowania użyję sobie Canvy. Jest to platforma, która jakby służy do przygotowywania różnego rodzaju zdjęć, prezentacji. Możemy tworzyć loga, możemy tworzyć koszulki, plakaty, ulotki. Generalnie standardowo ogranicza nas jedynie wyobraźnia. Więc dlaczego by nie wykorzystać Canvy do projektowania wzoru na właśnie torbę płócienną czy bawełnianą? Żeby przygotować taki wzór, ja sobie ściągnę jeden z wzorów, czy no powiedzmy ściągnę, który jest szablonem na koszulkę. Tu akurat są takie rzeczy, które pewnie są różne. Ja natomiast, żeby znaleźć te koszulki, wystarczy wejść w produkty, tutaj w tej głównym banerze, no i przechodzimy sobie dalej. To są oczywiście różne rodzaje rzeczy, które można sobie przygotować właśnie w Canvie. My właśnie przechodzimy do koszulki. Ja już wcześniej wybrałam sobie taki wzór, w zasadzie jest to któreś podejście do tego filmu, więc no, ten wzór nam się pojawia tutaj jako ostatnio używany generalnie. Jest to wzór darmowy. W Canvie znajdziemy zarówno właśnie darmowe wzory, jak i wzory, za które należy płacić, albo są dostępne w wersji Pro, tak jak tutaj macie. My natomiast użyjemy sobie takiego zwykłego wzoru kotka, w zasadzie jego głowy. Żeby przygotować taki wzór, najważniejszą rzecz, jaką chcę zrobić, to powiększyć akurat tą głowę, bo w domyśle jest to po prostu róg. I my możemy sobie jakby przygotować taką koszulkę i w momencie, kiedy sobie damy tutaj tą opcję, to pokazuje nam, że ten wzór będzie w zasadzie tutaj na piersi, prawda? Nam natomiast zależy, żeby ten wzór był jak najlepszej jakości i był jak największy, więc musimy go powiększyć. W momencie, kiedy ogólnie sobie powiększymy wzór, to widzimy, że składa się on z kilku elementów, czy tam z kilku warstw koloru.
tworząc taki efekt 3D. Więc w momencie, kiedy zaznaczymy sobie taką głowę kota i będziemy chcieli ją powiększyć, to tylko jedna warstwa nam się zacznie powiększać. Wracamy sobie Ctrl Z, więc chcemy, aby jakby całość tej głowy nam się powiększała, dlatego też musimy sobie zaznaczyć Ctrl A, co daje nam jakby zaznaczenie całej tej głowy i dzięki temu cały ten wzór nam się powiększa. Ja go sobie pozwiększę mniej więcej do tego rozmiaru, tak żeby później przy pracy na tym wzorze móc zachować jego jak najlepszą jakość. Więc w zasadzie na etapie Canvy prawie skończyliśmy przygotowanie tego wzoru. No, to, co musimy zrobić, to go ściągnąć czy pobrać, więc tu sobie klikamy w ten prostokącik i dajemy pobierz i w tym momencie wzór nam się pobiera. Wzór jest pobrany, więc przechodzimy do programu, w którym obrabiam hafty. Jak widzicie, program już sobie otworzyłam. Moim programem, na którym pracuję, jest Artistic Digitizer wersja 1.6. Tutaj w tym polu pojawiają się wszystkie wzory, na których pracowaliśmy ostatnio. Ja, żeby troszeczkę nie zaśmiecać i też nie zdradzać swoich projektów, usunęłam sobie te wzory, więc mamy puste pole. Jedyne, co robimy w tym momencie, to otwieramy wzór, który zapisaliśmy, czy grafikę, którą zapisaliśmy. Robimy to standardowo poprzez otwórz i wchodzimy do tego folderu, gdzie zapisaliśmy dany plik, czy gdzie automatycznie nam się zapisuje. No i mamy tutaj ten ostatni projekt. Mamy zatem naszą głowę kota. Pojawia nam się takie okienko i od razu Wam powiem, że z tych trzech opcji jeszcze nie korzystałam. Gdzieś tam próbowałam, ale nie jest to coś, co do mnie przemawia na ten moment. Zazwyczaj korzystam z dwóch pierwszych opcji, czyli otwórz jako tło i w momencie, kiedy zaznaczymy sobie tę opcję, to ten kot nam się otworzy jako obrazek i my będziemy mogli sobie ręcznie zrobić na przykład obrys albo no, generalnie skopiować tak jak na kalce, prawda, taką grafikę. Natomiast w tym momencie i w tym wypadku skorzystamy z opcji autodigitalizacja, trasuj krawędzie, więc zaznaczamy sobie tę opcję. Zmniejszam sobie też szerokość na 200 mm, ponieważ to jest jakby najszersza szerokość, jaką możemy, czy największa szerokość, jaką możemy tutaj opracowywać w... Znaczy inaczej, opracowywać możemy dużo większe szerokości, natomiast no to jest i tak maksymalna wielkość, którą możemy wyhaftować i dajemy sobie OK.
Tutaj program nam troszeczkę przemieli tą grafikę i przygotuje ją jeszcze w takim pliku pośrednim, nazwijmy to. Nie będę tu się wdawać w szczegóły, bo niespecjalnie nawet się na tym znam. W każdym razie program sobie tutaj mieli. Czasami to trwa, czasami krócej, czasami dłużej. Natomiast no, jak widzicie, mamy już tą grafikę. I ja korzystam na tym etapie z dwóch elementów, czyli po pierwsze dokładność, zwiększam, domyślnie zawsze jest jakby na stopniu piątym, ja natomiast zawsze sobie zwiększam na maksa, tak żeby było na ósemce i to jest coś, co maksymalnie możemy dać i on sobie też znowu mieli ten program i przygotowuje odpowiedni plik. I kolejną rzeczą, jaką robię, to jest zawsze jakby ciężko mi tutaj opisać, na czym polega ta opcja, natomiast ona łagodzi, albo tak bym powiedziała, łagodzi lub wyostrza krawędzie, więc jeżeli sobie damy w lewo, to te krawędzie stają się ostrzejsze, natomiast jeżeli w prawo, to to nam wygładza. O tutaj na tym elemencie będzie to najlepiej widać. Widzicie, jest w lewo, więc to jest całkiem płynne, natomiast jak dam, znaczy w prawo, więc jest płynne, natomiast gdy dajemy sobie w lewo, to tutaj pojawiają się takie ostrości. Ale ja chcę, żeby było jak najdokładniej, więc zostawiam sobie na tej krawędzi i dajemy trasuj. W tym momencie plik mamy już w zasadzie gotowy. Jednak ze względu na to, że ta grafika miała tło, to ono też jest jakby nam uwzględnione w hafcie. I żeby to pokazać, to możecie wejść w symulację haftowania. Ok, jesteśmy już w tym momencie, gdy możemy sobie zrobić symulację haftowania, czyli program pokazuje nam, jak będzie wyglądało etapami haftowanie. I tutaj mamy ten długi czarny pasek, który pokazuje nam, że to tło będzie się haftowało. Oczywiście nie wątpię, że są sytuacje, kiedy jest to potrzebne, natomiast nie w tym wypadku. Szkoda mi nici, hafciarki, prądu i wszystkiego, więc my sobie to tło usuniemy. A robi się to bardzo prosto. Po prostu zaznaczamy to tło, klikamy na nie i wciskamy Delete. I dzięki temu tło jest usunięte. Oczywiście my widzimy teraz taki czarny prostokąt, ponieważ ta grafika, na której pracowaliśmy, o dokładnie to, ono znajduje się pod haftem, więc żeby troszeczkę nam ułatwić pracę i było to wszystko bardziej przejrzyste, klikamy sobie nową zakładkę, otwieramy, usuwamy tutaj w widoku siatkę. Dzięki temu mamy w miarę czyste tło, oczywiście poza tymi głównymi liniami. Klikamy sobie tutaj na widok, przepraszam, wybór, zaznaczamy Ctrl A, Ctrl C i Ctrl V. I dzięki temu ten kod bez tego tła, w zasadzie same te warstwy haftu nam się przerzucają. Co możecie zauważyć, to to, że ten kotek ma takie czarne elementy. Chcielibyśmy je usunąć i co prawda mam zaznaczony taki element, jednak jak wcisnę teraz delete, to usuwa nam się cały kod. Dzieje się tak dlatego, że po skopiowaniu jakby program odczytuje ten plik jako całość. My sobie teraz to cofniemy i żeby wyłuskać poszczególne elementy z tego wzoru, no to musimy go zaznaczyć, kliknąć prawym przyciskiem myszy i dać rozgrupuj. Dzięki temu program jakby te elementy teraz będzie odczytywał samodzielnie i dzięki temu możemy sobie te czarne jeszcze linie pousuwać. Jest to takie trzy drobne elementy, ale one by nam troszeczkę psuły. Możemy sobie powiększyć poprzez Ctrl i wciśnięcie klawisza Ctrl i gałkę, czy no gałkę nazwijmy to na myszce. No i wciskamy Delete. Dzięki temu mamy haft wyczyszczony, składający się z tych elementów, które widzimy, czyli białej warstwy i fioletowej warstwy. Ja swój haft chciałabym przygotować jako czarno-czerwony, ponieważ taka kolorystyka mi się podoba, bardzo fajnie wygląda na jasnej bawełnianej torbie. Więc co musimy zrobić? Oczywiście podczas haftowania możemy w odpowiednich momentach wkładać nici, które nam pasują, natomiast no, tutaj chciałabym zobaczyć, która opcja jest lepsza. Czy w momencie, kiedy białe elementy będą czarne, a reszta czerwone, czy odwrotnie. W związku z tym no dobrze by było tutaj te kolory zmienić w programie. Możemy to zrobić bardzo prosto, czyli klikamy sobie na poszczególne elementy, klikamy sobie tutaj. Akurat tutaj nam się pojawia paleta RGB, czyli nie wybiera nam nici, tylko kolor, więc musimy to zmienić na Janome i dzięki temu wiemy, że teraz to już jest nić, czyli haftowanie. I zmieniamy sobie, zjeżdżamy tutaj kolor na czarny. Jak widzicie, te wszystkie białe elementy zostały nam zmienione na czarne. Natomiast teraz możemy zmienić wszystkie fioletowe elementy. Jak widzicie, i teraz tak, nie mam absolutnie pojęcia, czemu tak się stało, czemu białe elementy przygrupowało, a fioletowe nie. Zmienimy sobie ten kolor na fioletowy. O, jak widzicie, każdy element się zmienił. Zmieniamy tutaj na Janome, dajemy czerwone. I możemy zobaczyć sobie czarnego kota z czerwonym tłem. Chciałabym zobaczyć teraz, jak to będzie wyglądało odwrotnie. W związku z tym, dla bezpieczeństwa cofnę sobie ostatnią zmianę i teraz Ten kolor zmienię na czerwony, czyli dajemy sobie tu, natomiast fiolet na czarny. Zjeżdżam sobie tu. No i generalnie taki jest efekt. Mi osobiście chyba podoba się ta poprzednia wersja, więc ja sobie to po prostu wycofam Ctrl Z albo i nie. Poszłam za daleko, więc muszę usunąć to. Delete. Zaznaczyć sobie biały Janome na czarno i fioletowy na czerwono. I taki haft, tak będzie wyglądał wzór naszego haftu. <clears throat> Ze względu na to, że na torbie, którą jakby na swoje, nazwijmy to, ograniczenia sprzętowe, wielkość haftu, które mogę wykonać, to jest maksymalnie 14 cm na 14 cm. Ja domyślnie mam ten tamborek w wielkości 30, to jest RE 36B, czyli ten tamborek 36 na 20 cm. Żeby dopasować jakby tego kota do tego tamborka, muszę zmienić jakby właśnie ten tamborek tutaj w programie. Żeby to zrobić, wchodzę sobie tutaj w tą opcję maszyna tamborek. W tym miejscu zmieniam sobie, w zasadzie daję plusa, zmieniam sobie ten tamborek albo go w zasadzie dodaję i usuwam ten większy. Oczywiście teraz kot jest poza wielkością tamborka, jest dla niego za duży, natomiast bardzo prosto to zmieniamy, wchodzimy w wybór, klikamy Ctrl A, żebyśmy mieli całego kota zaznaczonego i w tym momencie ja sobie jeszcze go wypośrodkuję, tak żeby on był dokładnie na środku. Ja ponownie zaznaczam i zaznaczam szerokość 1000, inaczej, o widzicie. I tutaj w momencie, kiedy zaznaczymy sobie tę szerokość i mamy zaznaczoną opcję proporcjonalnie, to i tak ta druga wielkość jest ponad wymiar tego tamborka, czyli w związku z tym my musimy sobie zmienić tą większą wartość, czyli nie szerokość, tylko wysokość. I wtedy, gdy tu sobie damy 140 mm i tu wypośrodkujemy, to wtedy kot nam się mieści w tamborku. I w zasadzie w ten sposób będziemy go haftować. Jakby zrobię tutaj jeszcze jedną ważną rzecz, którą dopiero zrozumiecie, jak będziemy haftować tą torbę. Więc co muszę zrobić, to zaznaczyć Ctrl A i obrócić kota o 90, nie o 90, teraz Ctrl Z Tak, i teraz obracam tego kota o minus 90 stopni, ponieważ od tej strony będziemy wkładać tamborek. Torba będzie naciągnięta od tej strony dziurą, więc no, kot musi być skierowany w dobrą stronę, ale jak wspomniałam, to Wam się troszeczkę wyjaśni w momencie, kiedy faktycznie zobaczycie fizycznie, jak wygląda haftowanie. Więc w zasadzie wzór mamy już gotowy. Tutaj możemy sobie jeszcze raz podglądnąć w cudzysłowie, jak będzie wyglądało haftowanie tego kota. Oczywiście tutaj znowu nam komputer mieli chwileczkę, ale musimy się wykazać cierpliwością. I gdy puścimy play, to on sobie powoli będzie szedł, ale możemy sobie troszeczkę przyspieszyć. I tak będzie sobie wyglądało haftowanie naszego kota. Teraz czerwony i teraz jeszcze przyjdzie czarny. I widzicie, sprawdzenie tego sprawiło, że będziemy sobie mogli poprawić jeszcze jedną rzecz. Mianowicie wchodzimy w wybór i tutaj w momencie, kiedy mamy kolejność, to nam to pokazuje jakby poszczególne części. W tym momencie mamy je zbite jako <clears throat> całość, natomiast możemy sobie kliknąć tutaj i wtedy wszystkie poszczególne elementy zostaną nam pokazane, jak będą wyglądać. I jak widzicie, mamy czarną głowę kota, mamy potem poszczególne czerwone elementy i potem jeszcze czarne oko i czarnego wąsa. Więc możemy sobie pogrupować te elementy kolorami, czyli wziąć, jakby złapać, trzymając przycisk myszy to oko, przesuwając tutaj pod kota i jeszcze tego czarnego wąsa złapać i też go przesunąć. I to powoduje, o, tutaj nam się coś przesunęło, więc też sobie zaznaczymy. Ciekawe. Bo widzicie, w momencie, kiedy to jest zaznaczone na czerwono, to znaczy, że coś gdzieś wystaje. I być może ta szerokość jest po prostu minimalnie za szeroka i musimy ją zmniejszyć. O, widzicie, teraz ta wielkość jest odpowiednia. I zobaczymy sobie przy symulacji haftowania, czy to przesunięcie tych elementów spowodowało, że nie będziemy w trakcie haftu musieli zmieniać nici.
Tylko najpierw nam wyhaftuje czarne części, a potem wyhaftuje czerwone i haft będzie skończony. Bo tak jak wcześniej widzieliśmy czarne, czerwone, czarne, oznaczałoby to, że najpierw będziemy potrzebować czarnej nici, potem będzie to wyhaftowane czarną, potem czerwoną nicią, a potem znowu musielibyśmy zmienić na czarną, tak żeby tą końcówkę wyhaftować. A teraz wystarczy nam jedna zmiana nici, ponieważ najpierw idzie czarna część kota, a potem idzie czerwona część kota. I dzięki temu w zasadzie przy jednej zmianie, bo przy pierwszym założeniu nici, przy drugiej zmianie mam już haft gotowy. Jak widzicie, tutaj widzimy bardziej, to jest miejsce wpięcia tamborka do maszyny, więc no, to ułożenie kota jest nam potrzebne. Ja spróbuję go jeszcze powiększyć, może tym razem nie wywali nam tego czerwonego pola. No nie, no powiedzmy, to jest maksymalna wielkość. I teraz musimy ten haft zapisać. Ja zawsze zapisuję dwojako. Po pierwsze, po prostu zapisuję w <clears throat> rozszerzeniu draw. Dzięki temu możemy potem tego kota modyfikować. Ja sobie to zapiszę. Ja już wcześniej miałam taki plik, więc ja go po prostu zamienię. No nie, dalej wywala ten kot jest za duży ewidentnie, musimy go zmniejszyć. Ale to nie przeszkadza, przy tej skali to jest w zasadzie niewidoczne. Nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem, myślę, że nam i tak o, zmieniło się, <laughs> ja nie wiem, dzisiaj ten program strasznie świruje. W każdym razie po zapisaniu w pliku draw zapisuję go jeszcze w pliku odczytu dla hafciarki, czyli JPX i zapisuję. I tak samo miałam już ten plik, więc go po prostu zamieniam, żeby był ten, który tutaj zapisuję, ten ostateczny. I to jest plik, który w pendrive'ie przeniesiemy do maszyny. Już samego przeniesienia na pendrive nie będę Wam pokazywać w następnej części tego filmu, czy w następnej części po prostu spotkamy się w momencie, kiedy głowa kota będzie już odczytywana na Janome. Nam natomiast jakby na sam koniec pojawia się, ile ściegów jest w tej głowie kota. Wychodzi nam 9374. Czy to dużo, czy mało? Powiedziałabym tak średnio, ale w każdym razie no mniej więcej tak wygląda w ten plik. No i widzimy się, tak jak wspomniałam, w następnej części. Już niedługo pokażę Wam, jak wygląda haftowanie i przygotowywanie materiału pod taki haft. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie!